Pytaliście ostatnio w komentarzach kilka osób, jak to wygląda z odpala, odpalonym silnikiem na postoju, po co, dlaczego, jak ze spalaniem. To w skrócie wygląda tak, że spalanie tu mają gdzieś, to po pierwsze. Są czasem bonusy, tak jak w mojej firmie, właśnie za nietrzymanie na odpalonym silniku. O, tutaj ładny klasyk. Ale z reguły jak jest temperatura taka jak teraz, to wszystkie ciężarówki są odpalone, dlatego że klimatyzacja postojowa, no to jednak jest jeszcze dosyć yy, mało popularny temat tutaj, a nawet jeśli to jest po prostu mało wydajna według mnie. A w zimie znowu jest dogrzewanie, ale i tak niektórzy już z, przy, z przyzwyczajenia trzymają ciężarówkę cały czas odpaloną. I jak możecie zauważyć, są też takie klasyki. Oto, chociaż to też niekoniecznie, bo nieraz takie klasyki są kilkuletnie. Klasyki z wyglądu, ale tak naprawdę nowe ciężarówki. I nawet młodsze niż moja. I to nie ma znaczenia, czy jest nowa, czy jest starsza. Wszystkie są odpalone.